No hej, hej, witam się dzisiaj z Wami moim śniadaniem. Mam tutaj jajecznicę z szynką, cebulą i kromę z masłem. Ale nie nagrywałam Wam, jak robiłam, ponieważ telefon mi się rozładował, a ja nagrywam telefonem, więc nie miałam takiej możliwości. Oczywiście witam się z Wami również kawką, tym razem znowu przelew. No i przychodzę do Was z małym podsumowaniem na samym początku filmu, bo jak mogliście zobaczyć w poprzednim vlogu, zabrałam się za zmianę swojego nawyku, jakim jest naprawienie swojego harmonogramu snu. No i dzisiaj był zamiar wstać o 7:00. I sprawa wyglądała tak, że Kuba mnie obudził o 6:00 i nie mogłam już zasnąć. Więc zmontowałam do końca vloga i tym sposobem jest godzina 10. Nie taki miałam zamiar, nie tak chciałam, żeby ten dzień wyglądał, ale przynajmniej już mam jedną rzecz z głowy. Nie umiem zebrać myśli jeszcze dzisiaj. Ale jakie plany na dzisiaj? Tak naprawdę żadne. Nie wiem, co dzisiaj będę robić. Na pewno coś pogotuję. Wrócę do Was chyba, jak już mój język się trochę ogarnie. Chociaż nie, to się nigdy nie stanie. Mamy dzisiaj czwartek, tak? Chyba tak. Godzinę 20. Ja niedawno wróciłam do domu. Byłam też na małych zakupach spożywczych, ale nie będę ich Wam pokazywać, bo już zdążyłam wszystko rozłożyć do lodówki. I to są takie zakupy przed takimi dużymi zakupami, bo już mi się dosłownie wszystko pokończyło po moim ostatnim odgracaniu i wyjadaniu wszystkich resztek. Ale parę rzeczy takich, co wiedziałam, że chcę kupić, to kupiłam. Ale zamierzam zrobić taką większą listę zakupów, taką porządną. No a na ten moment robię sobie teraz kolację i mam tutaj już pokrojony boczek, bo wymyśliłam, że zrobię coś a la carbonara. A to nie będzie taka typowa carbonara, bo ja sobie tam pomieszam różne inne składniki. Wykorzystam też ten makaron nitki, który mamy do rosołu, ale my rosołu zazwyczaj nie jemy, rzadko kiedy. I ten makaron mi leży, więc sobie go wykorzystam. Mam też otwartą śmietanę, mam też pieczarki, więc może sobie to pieczarki dodam. Mam jakąś przekrojoną na pół cebulę, więc po prostu co mam, to dodam i wyjdzie mi takie spaghetti. W ostatnim vlogu mówiłam Wam o tym, że będę chodzić wcześniej spać i wcześniej wstawać.
I ogólnie wychodzi mi to. Nie wstaję punkt 7, ale wstaję o wiele wcześniej niż wcześniej wstawałam i chodzę też wcześniej spać. Tak staram się przed 12, więc jestem zadowolona. Zabrałam się za pokrojenie boczku, który wyciągnęłam z zamrażarki, ale było go dosyć dużo, więc część zużyłam do spaghetti, a część pokroiłam i dałam do pojemnika, do lodówki, żeby był gotowy już pokrojony na przykład do jakiejś jajecznicy. Stwierdziłam, że skoro już spędzam czas w kuchni, to przy okazji gotowania makaronu zrobię mały prep meal. Chciałam przetworzyć takie wszystkie surowe produkty, które mam, typu jakieś warzywa, pieczarki, pokroić sobie to, podgotować, podsmażyć, żeby można było je później szybciej przygotować i takie przetworzone też nie zepsują się tak szybko. Pokroiłam sobie właśnie pieczarki i podsmażyłam je na maśle, żeby się trochę zredukowały, wtedy też zajmują mniej miejsca i takie później przełożyłam do szklanego pojemnika, poczekałam aż wystygną i dałam do lodówki. Bardzo często nie mam siły ani czasu, żeby gotować, więc to super ułatwia mi pracę. Następnie wzięłam się za umycie i pokrojenie kapusty pekińskiej. Ją chciałam wykorzystać na dwa sposoby. Właśnie pokroić ją i zrobić sobie dwie sałatki już takie gotowe do obiadów lub śniadań. Pierwszy pomysł to sałatka z wykorzystaniem pora, ponieważ długo już mi leżał w lodówce i nie wiedziałam, co z nim zrobić, więc pokroiłam go, wymieszałam z kapustą pekińską, z marchewką, dodałam majonezu, przypraw i taka sałatka mi wyszła. I druga sałatka to kapusta z dodatkiem ogórka, małych pomidorków koktajlowych, taka do tortilli, do kurczaka, coś bardziej świeżego. Ten środek kapusty zostawiłam, przełożyłam do pojemnika i będzie z niego zupa, także staram się nie marnować niczego. Kontynuuję robienie mojego spaghetti. Do miski wbijam 4 jajka, mieszam je razem ze śmietaną, tak żeby powstała taka masa. I następnie wylewam je na patelnię, tą masę, do już przysmażonego boczku i cebuli. Dodaję jeszcze odrobinę wody po gotowaniu makaronu. Taka woda zawiera dużo skrobi, więc pomoże zagęścić nam wszystko. Czym by było tłuste spaghetti bez sera, więc wzięłam kawałek takiego, który miałam w lodówce, chyba najzwyklejszej goudy, starłam na tarce i dodałam do tego wszystkiego.
Właśnie zjedliśmy śniadanie i będziemy jechać na małe zakupy. W zasadzie mam produkty w lodówce, ale dużo rzeczy jest takich, które się pokończyły, a są potrzebne, typu właśnie jakiś skyr, ogólnie nabiał, jakieś warzywa, mrożonki, więc takie rzeczy. Zwykle robię zakupy, jak wracam z pracy, ale z tego względu właśnie, że chcę kupić mrożonki, nie chciałabym taki kawał drogi wozić tego w aucie, więc jedziemy do pobliskiego Lidla i tam zrobimy zakupy i potem Wam pokażę, co kupiliśmy. Jesteśmy po zakupach i mam tutaj pączki z Lidla, pistacjowe i chciałabym spróbować. Właśnie, już Wam pokazuję, jak on wygląda. Gdzieś kiedyś widziałam, ktoś jadł i mówił, że bardzo dobry. Coś takiego. No. Muszę się do nadzienia dokopać. No na razie nie ma nadzienia. To ciasto jest no takie jak taki zwykły pączek z marketu, ale fajny. Nie jest suchy, jest taki wilgotny. Czuć trochę tej pistacji. Smaczne, ale z tej ostatniej pączkarni jakby nie ma w ogóle porównania. Ogromnie słodkie to jest. Tak wyglądają nasze zakupy, jednak wyszły trochę większe niż chcieliśmy, ale dużo rzeczy jest na zapas do zamrożenia, trochę takich naszych zachcianek, więc Wam teraz pokażę. Z mrożonek kupiłam 3 rodzaje, takie klasyczne, meksykańskie i azjatyckie i zaraz wracam, od razu sobie to schowam do zamrażarki. Dalej z warzyw wzięliśmy szparagi, dwa takie pomidory karbowane, seler, bo mam trochę różnych warzyw, zrobię z tego zupę. Groszek, pomyślałam, że do jakiejś pasty jajecznej czy czegoś będzie. Tutaj mam mięso mielone wieprzowe. Mam też taką szynkę a la parmeńską, dwie mozzarelle, kilka.
Mamy barszczyk, będziemy robić test na kanale. Barszczyk bardziej naturalny i barszczyk bardziej chemiczny, bo lubimy świecić po nocy.
No to ty zrobisz, bo ja tego nie chcę jeść. No, 3 marchewki, mam też papryki, ciecierzycę taką gotowaną, mleczko kokosowe, gdzieś jest jeszcze jedno, pesto. Tutaj z mięs mam jeszcze mielone wołowe, dwie porcje rosołowe, kefir, dwa mleka bez laktozy, bo mój mąż nie lubi czarnej kawy, sobie kupił do kawy. Dwie takie papryki słodkie, bo już nie mam. Mozzarellę tartą. Mam też dwa skyry, dwa takie skyry waniliowe, dwa halloumi, wątróbkę z indyka, piersi z kurczaka i tam jeszcze dwa mięsa mielone z indyka. Taką paczkę klusek na parze.
Coś słodkiego do kawki, takie a la delicje i co to jest? No, to <laughs> paczkę płatków owsianych, ten barszcz, filety takie z makreli w sosiku, tu jest ta drugie mleczko kokosowe, borówki, jabłka.
Biszkopty.
Ostatnio bardzo lubię jeść jabłka. Mamy też takie krosanty maślane, masło, też bo na promce to wzięłam 3, pójdą do zamrożenia. Bułki takie mleczne i one będą do burgerów. Łosoś, nie wiem, czy już go pokazywałam. Chyba do kanapek. Jogurt grecki i wygląda na to, że to wszystko. Tak by wyglądały nasze zakupy, myślę, znowu na około 2 tygodnie. Tak jak widzicie, wzięłam się za podzielenie na porcje mięsa. Zawsze robię tak, że do woreczków strunowych przekładam mięso, potem je tak rozpłaszczam, bo na płasko o wiele lepiej je się przechowuje i zamraża, więc piszę dokładnie ile gramów, co to jest za mięso i kiedy mrożę, bo wtedy nie mam problemu w zamrażarce znaleźć te, które jest mi potrzebne. I wszystkie tak na płasko ułożone zajmują naprawdę minimalną ilość miejsca i wszystko pięknie jest widoczne, poukładane. Bardzo Wam polecam ten sposób.